Witam Was, kochani rodacy, cześć. Kochani, postanowiłem nagrać trochę lżejszy odcinek, taki bardziej wakacyjny. Energia inna, powiew świeżości się przyda. Ostatnie odcinki, ta odyseja, którą przechodziłem, kochani, nagrywałem to, bo to było moje życie. Czasem najlepiej jest nagrać coś na bieżąco, na świeżo, będąc jeszcze w energii, będąc jeszcze w trakcie tego procesu, żeby z pierwszej ręki relacjonować Wam. No i takie były te ostatnie odcinki. One nie były łatwe, one mówiły o trudnym procesie, o trudnej przemianie. Nagrałem te ostatnie filmy z myślą o Was. Być może wielu z Was pochodzi, pod, przechodzi teraz podobne procesy. Tak jak w swoich filmach często wspominam, jako naród mamy specyficzną karmę, mamy specyficzne narodowe traumy. Jesteśmy w podobnych procesach, dlatego nagrywałem na bieżąco. Kochani, do nagrania tego filmu, tego, do napisania tego tekstu, który stał się osnową tego filmu, zainspirował mnie mój synek, kochany promyczek światełka, który padł jak promień, jak promyk do chlewu, rozjaśnił wszystko w moim życiu i wszystko zmienił. Także to dzięki niemu ten odcinek, ale dużo więcej jest dzięki niemu. Ja już mówiłem wcześniej o swoim synku i jaką on rolę odegrał i odgrywa dalej w moim życiu. Dzięki niemu to wszystko. Zawdzięczam mu bardzo wiele. Dziękuję swojemu kochanemu synkowi. Kochani, zobaczcie, wyraz syn. Co prawda odcinek nie dotyczy wyrazu syn. Będzie tutaj o znaku S, będzie o sformułowaniu myk, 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 mykamy, ale zobaczcie, syn. S w naszym języku symbolizuje energię. Dobrze to widać, jak się ten znak położy właśnie. To jest specyficzna fala. Dedykowanym znakiem do obsługi energii w naszym języku jest znak, symbol, litera R. Jak Ryszard, R, które wibruje, które generuje drgania, struny w krtani generują energię. R jest dedykowane do energii. Natomiast mamy też ten specyficzny znak, symbol S. S reprezentuje energię, falę stojącą albo w ruchu. S ma też specyficzny, spiralny, splątany kształt. Pamiętajmy o prawie biegunowości liter i ligatur. Jeżeli to coś jest splątane, jest to serpentyna, to będzie to też słup albo smycz, coś, co jest proste, co może być proste. Podobnie, jeżeli jest to energia będąca w ruchu, sprężysta, skoczna, sprytna taka, to będzie to też stabilna, stalowa struktura, to będzie energia wstrzymana, jak na przykład sen. Prawo biegunowości liter i ligatur. Kochani, znak S w naszym języku pełni też funkcję łącznika.
Jest konstrukcja, którą znamy wszyscy jako S, Sz, która szeleści. Natomiast jest to S z tym, co po nim będzie. Szczelina omawiana ostatnio na przykład. Wszystkie inne tego typu konstrukcje C, Z, R, Z i tak dalej, to jest znak z tym, co po nim. To jest łącznik międzyskładowymi. Teraz zobaczcie. Znak, samo słowo znak, Z łączy lewą z prawą. Słowo znak to jest znak Z, który jest połączony z jakąś bazą pojęciową, czyli samo słowo znak oznacza połączenie, dlatego rozpoczyna go Z. Z jest używane wymiennie z S dla spójności i harmonijności, sprężystości naszej mowy. I gdzieniegdzie w miejscu Z będziemy wstawiali S jako łącznik, żeby to lepiej brzmiało. Ja Wam potem pokażę kilka przykładów. Także zobaczcie, Z łączy z lewą, z prawą i mamy też inny znak, który też łączy lewą z prawą, ale nieco inny sposób. Wije się takimi meandrami, jak zakola rzeki. Zobaczcie, słowo spryt, które teraz zapiszę w ten sposób, bez rozbijania tego. Słowo spryt u swojego źródła mówi właśnie o tym, że ja wejdę. Ja wejdę od kuchni, od zakrystii, że ja się będę nieraz wił jak meandry tej litery S, ale ja wejdę. Jestem sprytny i wiję się. Kto się wije? Wąż. Spryt, Terry Pratchett w jednej ze swoich książek napisał, spryt to tylko wygładzona głupota. Słuchajcie, kochani, my, nasi przodkowie, szlachetni ludzie, my idziemy prosto, mówimy prawdę, patrzymy prosto w oczy, jesteśmy wyprostowani. Spryt jest nam potrzebny po to, żeby się we właściwy sposób obchodzić ze sprytnymi, z tymi, którzy chcą nas wykolegować. Z naszych pieniędzy, z naszego czasu dla naszej rodziny. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie wyraz spryt, meandry, S, S łączy lewą i prawą, tak jak Z. Zobaczcie, to jest spójnik. Ile lepiej, jak wygodniej jest powiedzieć nam spójnik, a nie spójnik. Tak samo jak to jest znak, to to jest symbol. Ten symbol też się łączy z jakąś całą bazą wielką pojęć. Podam potem więcej przykładów. Ale teraz, kochani, do sedna. Opowiem Wam tutaj o tym znaku S. On jest arcyciekawy, ale to nie jest jeszcze odcinek dedykowany S. Będzie on dużo większy i obszerniejszy, bo ten znak jest, to jest potęga. W naszej mowie to jest potęga. Omówiłem dla Was już znak P. Widzieliście, jak długi był odcinek dedykowany P. Ja ledwie liznąłem tam temat. Znak S podobnie. O tym można mówić i mówić, nagrywać wiele odcinków, bo znak S tworzy wiele konstrukcji, różnego rodzaju konstrukcji. Ma wiele znaczeń. Ten odcinek jest o smyku, o moim synku kochanym. Zobaczcie, znak S, tak jak powiedziałem, i słowo syn. S to jest energia wynikająca z połączenia lewej i prawej. I N, znak N, podobnie jak Z, też symbolizuje połączenie, tylko góry z dołem. Zobaczcie, syn to jest wypadkowa połączenia dwóch energii. Wiemy, w popularnej religii jest ojciec i syn, ale jest też Duch Święty. Jak myślicie, jaką siłę ukryto pod sformułowaniem sformułowanie Duch Święty? Myślę, że jest to oczywiste. Nie może być ojciec i syn, bo syn jest wypadkową połączenia dwóch energii. Kochani, splot. Ja ostatnio zrozumiałem chyba, po co ludzie składają ręce, albo ta poza Chrystusa, który duma nad losem ludzkości. Zobaczcie, ja poznaję Boga na swojej drodze coraz lepiej. Bardzo użyteczny jest mi do tego nasz język. Zrozumiałem bardzo wiele dzięki naszemu językowi. I teraz zwykle, gdy chciałem się zwrócić do Boga w jakiś sposób, zobaczcie na słowo Bóg też zawiera w sobie, widzicie, dwa elementy jakby, ale one są takie oddzielone, więc to słowo jest, to nie jest jeszcze najlepsze słowo. Tutaj mamy informację, że to są dwie siły splecione ze sobą, splątana hierarchia. Patrz to, co ostatnio często przekazuję i to, co, o czym mówię na swoich wykładach. Kochani, i teraz mówię, zrozumiałem, idąc tropem naszego języka, zrozumiałem chyba, po co jest to w modlitwie, albo po co jest to właśnie. Zobaczcie, mi często trudno było zwrócić się do Boga, nie wiedziałem, jak mam się do Niego zwracać. Czyli sformułowanie Ojcze jest rzecz jasna, ale jeżeli mówimy o najwyższym stwórcy, stwórczyni, to sformułowanie Ojcze jest, sami wiecie, że czegoś brakuje. Dlatego teraz nie zwracam się personalnie, nie zwracam się imiennie, tylko gdy chcę się zwrócić do tej siły, to używam właśnie tego gestu, splotu. Łączę lewą z prawą, splatam. Bo najwyższy stwórca, z tego co zrozumiałem, to jest splątana hierarchia, gdzie pewne elementy po prostu nie, nie możesz powiedzieć, gdzie się kończy jeden, gdzie się zaczyna, gdzie jest początek, gdzie splątana hierarchia. Więc w ten sposób ostatnio, gdy zwracam się, na ogół nie słowami, ale gdy chcę wyrazić wdzięczność na przykład tej sile i chcę nie użyć słów, to właśnie splatam. S jak splot, spirala, splot, splatam dłonie i myślę sobie wdzięczność po prostu. Myślę, wdzięczność, energia idzie. Kochani, syn, wypadkowa, mój synek, smyk, stał się inspiracją do nagrania tego odcinka. No właśnie, bo tu ma być o znaku S i ma być o sformułowaniu myk, które znacie. Więc kochani, myk, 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 wyczyszczę tablicę i się zabieramy za temat. Znacie to sformułowanie myk, myk, myk.
Mówimy tak często, może dzisiaj rzadziej, nie wiem. Jak u Was? Myk, myk, myk. Mamy na myśli, że zabieramy się szybko za coś. Albo chcemy powiedzieć dziecku, które przeszkadza nam w pracy, zmykaj teraz. Zmykaj. Zobaczcie, z, mykaj, smyku. Smyk u. I teraz zobaczcie, sformułowanie smyk odnosi się do dziecka. Do dziecka, które jest szybkie, sprężyste, porusza się jak ta litera S właśnie. S, energia i myk. Prawidłowy zapis według mnie jest taki. S, ja tak często zapisuję, to mam, przychodzi mi z intuicji, smyk, smyk, bo to się tak fajnie zazębia. Więc smyk to jest ta żywa iskierka mała, która się tak dynamicznie porusza. Zobaczcie, dynamicznie, D jak dział, Y jak rozchodzące się drogi, dlatego mamy dynamity różne, czy dynastie, które się rozchodzą, drzewo albo dynię, która jak zobaczycie w jaki sposób pokrywa podłoże, to ona tak jak dywan pokrywa, więc smyk porusza się dynamicznie. Jakby do tego smyka, jakby zanim wiła się taka smycz, nić energii, to ruchy smyka spowodowałyby, że za chwilę mielibyśmy taki splątany kłębek, bo smyk porusza się bardzo dynamicznie. No właśnie, smyk może przeszkadzać ci w pracy i mówisz mu właśnie wtedy zmykaj, no już, myk, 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 żeby szybko coś się zadziało. Zobaczcie, mamy takie sformułowanie jak na przykład przesmyk i omawiana przeze mnie konstrukcja P R z E, do której jeszcze na pewno wrócimy, bo ona jest tak popularna w naszym języku. Przesmyk. Przesmyk. Gdzie ja mogę właśnie się tak sprytnie przecisnąć. Ale ja muszę zrobić taki myk, sprytny myk. Bo mówimy też o tym, że ja Wam w tej chwili pokazuję Wam językowe myki różne. Powiedziałem wcześniej, użyłem sformułowania, że mój synek jest promykiem, który wpadł do mojego życia, które było jak chlew. Wpadł promyk słońca do mojego życia, oświetlił to i owo i wszystko się zmieniło. I teraz zobaczcie, ja używam też sformułowania promyk dla oznaczenia tych takich krótkich różnych mod, cytatów, które wrzucam na swoim blogu i na swoim profilu Facebook właśnie jako promyki. Teraz jest na osiemdziesiątym pierwszym albo na osiemdziesiątym drugim. Takie w mojej ocenie niezwykle użyteczne sformułowania typu jeżeli chcesz być pięknie wypolerowany, to nie, nie możesz bać się każdego potarcia. Rumi. I to jest promyk właśnie. I zobaczcie, pro, czyli ja przesuwam, bo pro, P jak puchnie, coś się przesuwa, widzicie, uwypukla. Ro, rozgłos, rozchodzi się coś, mamy jakiś ruch.
W ten sposób. Więc pro i myk, czyli ja w ten sposób poprzez te promyki dystrybuuję, propaguję, promuję różne sprytne myki, sformułowane często w formie jednego, dwóch, trzech krótkich zdań. Takie sutry, coś w rodzaju sutry. Ja to nazywałem promyki. I teraz zobaczcie, podobnie jak ten smyk, promyk to jest coś, co wpada do pomieszczenia i to jest takie małe i szybkie, bo to nie jest promień. Jak mówię promień, to będzie to raczej jakiś promień lasera, coś mocnego, potężnego, coś, co jest skupione właśnie energetycznie jak laser. A tu mówimy o promyku, o czymś, co się szybko porusza, jak zajączki puszczane lusterkiem. Zwróćcie uwagę też na sformułowanie płomyk. Płomyk. I to też nie jest ten płomień wielki. Płomyk to jest ten mały, który pełga po kłodzie brzozy, suchej brzozy w ognisku. On jest bardzo szybki, on myk, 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 on pojawia się tu, za chwilkę jest już tam. To jest płomyk właśnie. I tutaj zobaczcie, na smyka, na zmykaj, na płomyki. Ja Wam pokazuję różne językowe myki, bo ja mam do tego smykałkę, mam do tego. Mam do tego smykałkę, tam znacie już smyk i potem jest jeszcze au i k. Au omawiane niedawno, bardzo szczegółowo, wszystko łączące się w całość, skoncentrowana informacja zawierająca wszystko w sobie. Przyjmijmy, że w tym wypadku jest to skoncentrowana informacja. Ja mam do tego smykałkę, mam językową smykałkę. Każdy z nas ma do czegoś smykałkę. Jedni już ją odkryli, jedni jeszcze jej nie odkryli. Mamy różne smykałki. I to oznacza, że ja się tym sprawnie poruszam. Robię ten gest, bo chcę nawiązać do smyczka. Smyczek porusza się sprawnie po strunach. Zwracam uwagę na znak S. Struny, skrzypiec, smyczek generuje w ten sposób energię. Dlatego to są takie wyrazy. Strunę ja mogę po prostu szarpnąć i też będzie energia. Smyczek, takie zdrobnienie od smyka, który szybko myka. Mogą być różne partie na skrzypce, ale wiecie, kojarzycie ten ruch, ten smyczek nieraz porusza się rzeczywiście bardzo szybko, w zależności od tego, jakie to są dźwięki. Także widzicie, mamy zmykaj, mamy myki, mamy przesmyki, mamy też wymyk, czyli to jest taki wymyk, to jest specyficzny, szybki obrót wokół ciała, w gimnastyce na przykład, wymyk. Słyszeliście na pewno. Zmykaj, myk, myk, myk. Przesmyki, smyczki, smykałki. Zobaczcie, Pamiętacie, bo w tym odcinku, gdzie zapowiadałem Aurorę, analizowałem wyraz słowo, mówiąc o tym, że to też jest energia. Słowo. W ramach przypomnienia, energia skierowana ku kręgowi życia, ujęta w jakieś ramy, ograniczona. I teraz zobaczcie, to słowo smyk jest piękne, ono jest tak słoneczne, ono jest słońce, było też energia, fala właśnie skierowana ku kręgowi, ku kręgowi życia. Ono jest tak bardzo pozytywnie nacechowane. My mamy takie smyki, mamy takie swoje pociechy w domach. I kochani, teraz od jakiegoś czasu, od nastu czy dziesięciu lat, jest to tak zwane A D H D, które się u dzieci tępi, czyli różnym takim sprytnym, energicznym, skocznym, szybkim, silnym smykom serwuje się jakieś kolorowe piguły, żeby one takie szybkie i sprytne nie były, podczas gdy, kochani, słodycze różne, napoje, kola i tego typu różne przyprawy, plus brak uwagi rodzica sprawia, że dzieci zachowują się w sposób, który ma przyciągnąć uwagę rodzica. Są często nadpobudliwe, chcą naszą uwagę, chcą naszej energii. Rodzice są zajęci, mają często mało czasu, bo dużo pracują. Dzieci stają na rzęsach, żeby ściągnąć uwagę rodzica na siebie. Przybito A D H D. Podobno, dowiedziałem się o tym będąc na kursie asystenta osoby niepełnosprawnej, kiedy uczyłem się, jak najlepiej mojemu smykowi pomóc, to uczyłem się tam też o A D H D i dowiedziałem się, że ktoś, kto ten termin ukuł pod koniec swojej twórczości, nie wiem, nie, dokładnie, nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale stwierdził, że tak naprawdę wymyślił tą chorobę na potrzeby przemysłu farmaceutycznego. I teraz z moich obserwacji wynika, że kochani, jak dzieci jedzą owoce, to jedzą owoce, jak jedzą słodycze, to mogą być nadpobudliwe, jak piją gazowane różne napoje, jeżeli brak im jest energii rodzica, jeżeli nie dajemy swoim dzieciom odpowiedniej dawki uwagi, one mogą się zachowywać w taki nadpobudliwy sposób. Jeżeli jeszcze, tak jak mówię, karmimy je takim śmieciowym, energetycznym jedzeniem, te niezdrowe różnego rodzaju cukry, dzieci mogą zachowywać się nie tyle spontanicznie, co nadenergicznie. W każdym razie z moich doświadczeń wynika, że A D H D, jeżeli dziecku dasz miłość, dasz mu uwagę, otoczysz go opieką, będzie dziecko widziało, że jesteś do jego dyspozycji, A D H D znika jak ręką odjął. Słuchajcie, smyk to dobre słowo, aby powiedzieć o żywotnym dziecku, które porusza się swobodnie, swoboda, skacze, śmieje się, jest spontaniczne i super szybkie, cechuje go siła, a szczęście, samo wszędzie S, szczęście z takiego dziecka aż wypływa. Pamiętacie, omawiałem.
Z części. Energia wynikająca z harmonijnej pracy wielu części, rozprzestrzeniająca się. Właśnie smyki rozprzestrzeniają taką energię. Szczęście z nich emanuje, wręcz promieniuje. Kochani, smyk mój, promyczek światła mój zainspirował mnie do nagrania takiego filmu, do napisania tego tekstu. Tutaj chciałem przy okazji przekazać trochę o znaku S. I teraz krótko, zobaczcie, bo o S będzie dedykowany odcinek. S oznacza energię i jej ruch, przepływ, a więc wyrazy jak siła, szybkość, skok, yy, strzał, strumień, także skurcz. Mówimy o ruchu energii, o jej przepływie. S odnośnie prawa biegunowości liter i ligatur, czyli przeciwieństwo ruchu, przepływu, będzie oznaczało też zastój energii. Ktoś stoi, nie rusza się. S jak stać. Stać jak słup. Widzicie tutaj prawo biegunowości w pełnej krasie, kochani. Więc S przeciwnie do ruchu energii będzie oznaczało też jej zastój, stagnację, na przykład stała, stabilna, stalowa struktura, stół, czy tak jak wspomniałem, na przykład sen, kiedy energia uspokaja się, jest spokój. Wtedy S jak spokój. I teraz dalej lecąc, S reprezentuje wyrazy, które mają spiralny, splątany kształt. To może być supeł, to może być splot, to może być sprężyna, serpentyna, to może być skręt szyją. Rozumiemy, o co chodzi. I odnośnie prawa biegunowości liter i ligatur, jeżeli to coś jest skręcone, to będzie to też kształt będący przeciwieństwem spirali, na przykład symetryczny słup stojący stabilnie, albo rozwinięta, rozciągnięta smycz, która jeżeli jest na rolce, jeżeli taką używacie, może być splątana, ale smycz pełni swoją funkcję wtedy, kiedy jest prosta. Ja osobiście chodzę ze swoim psem bez smyczy, chodzi też bez e, uprzęży jakiejkolwiek. Nazywam go wolnym psem Kiko, bo mój pies ma na imię Kiko. Nadałem mu to imię, zanim zacząłem się zajmować językiem. Potem się okazało, że Ki reprezentuje w naszym języku energię, Ko reprezentuje warstwę wierzchnią, okrycie nachodzące na siebie elementy, a mój pies, którego mogliście już widzieć na jakimś zdjęciu, jest rzeczywiście kłębkiem energii. Perfekcyjne, chciałoby się rzec, imię dla tego małego stworzonka. Kochani, także tak jak nadmieniłem, S pełni też funkcję łącznika pomiędzy składowymi. S jak skład, składowe, czyli zamiast zkład, to ja mówię skład. Składniej jest, spójniej, harmonijniej. To jest synonim, to jest spójnik, to jest coś, co łączy. Obie te litery, zarówno Z, jak i S, łączą lewe z prawym. Dwie strony. Strona. Mamy stronę jedną, mamy stronę drugą. Dlatego Z oznacza Z, lewa i prawa, złączone. Zebrane, złączone, zespolone, zrośnięte, załoga, zespół, zgrupowanie, zebranie, zgromadzenie i tak dalej. A S, które też łączy lewą z prawą, oznacza przykładowo składnik, spójnik, spinka, spoiwo, studnia, sprzyjać, spotkać kogoś, połączyć się, sprzyjać komuś, nie sprzyjać, tylko sprzyjać. Nasz język, kochani, wzorowany na najlepszym boskim źródle. Kiedyś mówiłem o tym, że nasi przodkowie stworzyli ten język sztucznie, czyli on nie jest odzwierzęcy, on nie jest wykształcony od tak, tylko on został stworzony, złożony z klocków, którym przypisano konkretne dźwięki, którym przypisano znaczenia. Jak to zrobiono, kochani? Ja jeszcze dziś Wam nie umiem wyjaśnić. Wiemy po prostu, że nasi przodkowie, inne nacje nazywały ich prawdopodobnie bogami, mieli takie możliwości. Być może i my się dzisiaj budzimy do takich możliwości, skoro zaczynamy się tym zajmować. Skoro dotarliście aż tutaj, to znaczy, że się budzimy do tego. Kochani, oni obserwowali naturę, żeby te klocki stworzyć. I w jednym z pierwszych, z początkowych odcinków mówiłem, że na przykład inspiracją do stworzenia, stworzenia była natura i dla znaku S mógł to być na przykład syczący wąż. Bo kochani, S rozpoczyna też wiele, to jest takie dodatkowe znaczenie, wiele wyrazów, które oznaczają warstwę wierzchnią. Zwróćcie uwagę, że skóra, S, Q, R A i wiele wyrazów oznaczających różną odzież, jak spodnie, jak slipy, jak sukno, suknia, spódnica, sweter, sandały, skarpety, szal, spód ogólnie. Na spodzie to jest. Mówiłem, analizowałem kiedyś ten wyraz spodnie, mówiąc, że S symbolizuje w tym wypadku skórę, która jest pod nie. Pod spodniami jest skóra, spodnie. I teraz zobaczcie, mówiłem o tym, że inspiracją dla znaku S mógł być właśnie wąż, który zrzuca przecież okresowo skórę. Wąż syczy, ten, ta fala dźwiękowa syczy, soniczna fala i wąż poruszając się zostawia na piachu też takie zygzaki. Nie musi to być żmija, żmij zygzakowaty czy zygzakowata. W naszym języku to jest rodzaj żeński, w języku naszych sąsiadów jest to rodzaj męski, co jest swoją drogą ciekawe. Także Wąż mógł być inspiracją dla powstania akurat tego znaku. Większość albo wszystkie z tych znaków, co prawda nie dla wszystkich mam przyporządkowane źródła w naturze, ale według mnie inspiracją dla powstania tych klocków była oczywiście natura, bo to jest najlepsze, nieskończone źródło inspiracji. Nasi przodkowie bacznie je obserwowali i stworzyli dla nas taki unikalny, niesamowity, wspaniały język. Kochani, w ostatnich komentarzach jedna z pań napisała, pewna pani napisała, że oglądała moje filmy i lubi oglądać moje filmy, ale nie to o języku, bo wydawało jej się, że to są bzdury, ale powiedziała, że tak to przemycałem, bo ja to przemycam rzeczywiście. <laughs> Tak to przemycałem, że załapała, że zaskoczyła. Dlatego widzicie, często używam takich sztuczek, jak odcinek o płaskiej ziemi, gdzie daję ciekawy, chwytliwy temat, pokazując Wam, co na to nasz język. Gdyby to były suche lekcje o języku, gdybym mówił tylko i wyłącznie o znakach, bez kontekstu, bez prywaty swojej, bez różnych ciekawych historii, byłoby to zapewne mniej interesujące. Dlatego widzicie, przemycam informacje językowe na różne sposoby. No i będę dalej to robił, kochani. Mam dużo konkretnego materiału o języku, są wakacje, było trochę cięższych odcinków, postanowiłem spontanicznie <laughs> nagrać troszkę teraz lżejszych odcinków o mniejszym stopniu natężenia. Kochani, i myślę, że jeszcze następny albo może kilka następnych odcinków będą trochę, będzie trochę lżejszych, a później znowu z grubej rury przyłożymy. Kochani, tyle. Tyle chyba na tą chwilę. Miało być o smyku i było o smyku. Było o smyku, o moim promyczku kochanym, który mnie na dobre uruchomił. Kochani, myk, myk, myk. Szybciutko zmykam. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję Wam.